Transmisja na żywo z Bali, z lasu deszczowego. Zapraszam Cię w podróż. Zamknij oczy, usiądź wygodnie albo połóż się. Przenieś się ze mną do lasu deszczowego na Bali. Do miejsca, w którym niezwykłe żyjątka tego magicznego lasu cały czas wydają dźwięki, dźwięki życia, bo ten las żyje na 100% cały czas. Może być wielką inspiracją dla człowieka, inspirować go do życia w pełni, życia na 100%, wykorzystując cały swój potencjał, wszystkie spektrum kolorów. Więc przenieś się do tego lasu i poczuj, jak dźwięki zaczynają delikatnie masować Twoje ciało. Fale dźwięku przenikają do wnętrza ciała, rozluźniając mięśnie, regenerując układ nerwowy, wzmacniając układ odpornościowy. Dźwięki od setek lat wykorzystywane są przez człowieka w celu harmonizacji ciała, serca, umysłu. Oddychaj spokojnie, równomiernie.
I powoli przenieś uwagę w okolice klatki piersiowej, doświadczając każdego wdechu i wydechu. Przemieszczasz uwagę w głąb klatki piersiowej, uświadamiając sobie serce. Tą podróż pogłębisz w tej chwili, doświadczając swojego fizycznego serca. Wyobraź sobie, że oddychasz do serca, przez serce. Każdy oddech wprowadza harmonię do pracy Twojego serca. Rytm jest równomierny. Wdech i wydech. W myślach możesz przywitać się ze swoim sercem, przesłać mu pozytywne słowa, a przede wszystkim uczucie wdzięczności. Poczuj, jak to uczucie wdzięczności wypełnia całe serce i rozprzestrzenia się na całe ciało. Kiedy czujemy wdzięczność, ciało w naturalny sposób rozluźnia się, bo jest to bardzo pozytywna emocja, stan. Więc poczuj, jak z każdym wydechem to uczucie wdzięczności rozpływa się w Twoim ciele, a stan relaksu pogłębia się. Nurkujesz głębiej w swoje ciało.
Dochodzi do harmonizacji między ciałem, umysłem i sercem. Poczuj je jako jedność. Z kolejnym oddechem nurkujesz jeszcze głębiej do wewnętrznej przestrzeni, całkowitej harmonii, spokoju, czując po prostu oddech, życie, które wpływa i tańczy, odżywiając każdą komórkę Twojego ciała. Oddychasz świadomie, z wdzięcznością za każdy oddech. Twoje ciało się regeneruje. Wszystkie komórki w ciele otrzymują informacje o całkowitej regeneracji. Dostrajają się do wibracji zdrowia, witalności. Doświadczasz mocy swojego oddechu, jednocześnie lekkości oddechu. Zawsze i wszędzie, kiedy będziesz potrzebować głębokiej regeneracji, powróć do tej medytacji. Przenieś się do lasu deszczowego i pozwól, aby jego zieleń, jego czyste powietrze, niezwykłe dźwięki dostroiły Twoje komórki w ciele do wibracji zdrowia i witalności.
Miłości i wdzięczności, tak jak teraz. Więc powoli powracasz ze swojej podróży do miejsca, w którym obecnie się znajdujesz. Poczuj podłoże, na którym siedzisz, leżysz. Zacznij delikatnie poruszać palcami stóp i dłoni. Świadomie oddychaj. Trochę głębiej. Otwórz oczy. Wracasz do pełnej świadomości tu i teraz. Twoje ciało jest bardziej witalne, napełnione energią życiową. Podziękuj sobie za tą podróż. Ja również dziękuję Ci za wspólne podróżowanie i doświadczanie magii i mocy lasu deszczowego na Bali. Pozdrawiam serdecznie. Dagmara Gmitrzak.